Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Tablicowej Środy. Tak jak wspominałem, dzisiaj chciałem też Wam pokazać tablicę policyjną, a raczej tablicę milicyjną. Tak jak tutaj widzicie, jest to tablica formatu motocyklowego. Jest to tablica nowa, która nigdy nie była użyta i jest to tablica, która jest unieważniona. Unieważniona jest poprzez przecięcie na pół, tak jak tutaj jedną połówkę wezmę, bo wziąłem sobie specjalnie bańkę, żeby można było postawić ją. Tablica pochodzi z jakichś niewykorzystanych zapasów i po prostu została unieważniona. W kolekcji mamy wiele tablic milicyjnych, które właśnie nie były użyte jeszcze, które są w papierze, ale są całe. Ta akurat jest przecięta, bo chciałem Wam pokazać, że dużo też tablic było takich, które nigdy nie były użyte i po prostu były unieważnione i miały tam być zutylizowane, ale udało się, że tak powiem, uratować na przykład tak jak właśnie tą tablicę. Tutaj w tamtym tygodniu nie było filmu ze względu na to, że na terenie, gdzie znajduje się nasze muzeum, tutaj mam takie szeroko zakrojone prace, które po prostu no, czasowo mnie wyczerpują, no i nie jestem w stanie przygotowywać czegoś, czy znajdować Wam jakichś takich fajnych tablic do pokazania, dlatego będę to po prostu robił co 2 tygodnie. Wy dajcie mi znać w komentarzu, jeżeli chcielibyście jakąś specjalną tablicę, czy z jakiegoś kraju zobaczyć, czy żeby Wam to coś o niej opowiedzieć, to dajcie mi na pewno znać. Ja oczywiście zapraszam Was do obserwowania nas na Facebooku, na Instagramie, a także na naszej stronie internetowej, gdzie staram się na bieżąco dodawać nowe eksponaty w kolekcji naszego muzeum. Pozdrawiam Was serdecznie.